Jestem księżną. Królem. Zamieniamy się w pająka.
Narrator idzie.
Dzieciaczki, chłopcy, halo.
Słuchajcie, zamykamy buziaki. Odłóż tą książkę. Proszę ją odłożyć. Teraz oglądamy. Przepraszam.
Ile dzieci tutaj przyszło. Serdecznie Was witamy. Dzisiaj jest taki szczególny dzień, dlatego chcemy Was wszystkich zaprosić i mile ugościć piękną bajeczką. Czy lubicie bajki? Tak. Mamy dla Was specjalny prezent, ponieważ ta bajka jest piękna. Jest o pewnej dziewczynce, która zasnęła głęboki sen. Czy domyślacie się, o kim myślę?
Śpiąca królewna.
Tak, to ta bajka dzisiaj dla Was. Więc na spektakl zapraszamy, naszą bajkę zaczynamy.
Ach, mój królu ukochany, wreszcie piękną córkę mamy.
Śliczną córeczkę ma. Nareszcie się doczekaliśmy.
Doczekaliśmy się. A więc chrzciny wyprawimy. Wszystkich na nich zaprosimy.
Witam królową, witam króla.
Hej, pisarzu mości panie, bardzo ważne masz dziś zadanie. Zaproszenia ślij po świecie, niech tłum gości na chrzciny do naszej córeczki tutaj przyjedzie.
Dobre wróżki, oczywiście ja zapraszam osobiście. Tak więc bierz się do pisania i zaproszeń rozsyłania.
Zaproszenia rozesłano, jednak o kimś zapomniano. Jedna wróżka, bardzo stara, zaproszenia nie dostała.
Goście długo ucztowali i księżniczkę podziwiali. A gdy uczta się skończyła, każda z wróżek przemówiła.
Tak ja mówię. Ja obdarzam cię skromnością i aniołka łagodnością. Głos ci daję czarodziejski głos, jak słowik cudny Byś tańczyła pięknie walca, otrzymujesz dar do tańca. Dźwięk łabędzia ja ci daję, pełna dźwięku będzie stale. Miej urodę dnia letniego, cieplutkiego i miłego.
Nagle drzwi się otworzyły, jakże wszyscy się zdziwili. O! Siódma wróżka się zjawiła i nie była wcale miła.
Mnie zaprosić zapomniano. Dar mój będzie wielką karą. Lat 18 będziesz miała, kiedy klątwa ma zadziała. Przyjdzie dzień i przyjdzie pora, gdy królewno cię zawołam. O wrzeciono się skaleczysz, umrzesz w ciemnej wieży.
O! Wszyscy byli przerażeni, w miejscu stali i milczeli. Nagle szósta wróżka wyszła i tak głośno powiedziała.
Nie pokonam złego czaru, jednak skutki jego zmienię. Gdy królewna się skaleczy, to nie umrze, tylko 100 lat będzie spała. Gdy już czas ten szybko minie, to królewicz tu przybędzie, który zmieni złe zaklęcie.
Pisarzu, mości panie, rozkazuję mym poddanym, by wrzeciona wszystkie spalić, żeby ani jednego nie zostało w królestwie.
Rozkaz wykonany.
Szybko rosła nam królewna. Była mądra, była piękna. W swoim zamku dorastała, 18 lat już miała.
Chcę zobaczyć zamek cały. Jest taki piękny i wspaniały. I wysoką wieżę zwiedzę i komnaty w niej odwiedzę.
O, jaka jestem stara. Gdzie to moje wrzeciono? Jest ostatnie w królestwie. Och, tylko żeby ta królewna mnie tu znalazła. O, gorąco.
Jak mówiła, tak zrobiła, ale wieży się zdziwiła, bo w komnacie wróżka stara na wrzecionie nici tkała.
Cóż to? Powiedz proszę, do czego służyć może?
To wrzeciono nici wszędzie. Jest jedyne w okolicy. Spróbuj sama, to nietrudne. Nici są naprawdę miękkie, to bardzo przyjemne.
Mięciutkie, mięciutkie. Jakie to fajne.
O, tu jeszcze, tutaj paluszkiem.
Au! Skaleczyłam się w paluszek. Z siłą padam, wyjść stąd muszę.
Będziesz teraz 100 lat spała, tak jak dwór i służba cała. <laughs>
Lata mijały, drzewa wyrosły, mury zamkowe obrosły. I tak spełniła się klątwa cała. Śpiąca królewna 100 lat spała.
Zostań tu, rumaku. Ojejku, straszne to miejsce. Zaczarowane. I tylko z legend jest nam znane. Od 100 lat śpi tu piękna królewna. Na księcia czeka, to rzecz jest pewna. Daję słowo. Obiecuję, ja królewnę uratuję. Ale ciężko.
Trudne to zadanie. Zamek oczyszczony, ale wszyscy jeszcze śpią. Może mój miecz obudzi i ten zły czar pryśnie. Jeszcze wróżki obudzę, na pewno one mi pomogą. One znają się na czarach i tych złych też. Królowa niech się też obudzi z królem. I ta piękna królewna. Co to? Wszyscy się budzą, ale królewna się nie budzi. Wróżki, pomóżcie. Tylko na was mogę liczyć. Pomóżcie zdjąć zły czar. Pomóżcie.
Obudź się, obudź się, książę szuka cię.
Nie działa, czar nie działa. Spróbujcie jeszcze raz.
Obudź się, obudź się, książę szuka cię.
Ale królewna dalej się nie budzi. Dzieci muszą nam pomóc. Pomożecie nam obudzić królewnę? To zawołajcie razem z wróżkami. Wróżki, pomóżcie dzieciom. Mówcie to, co one.
Obudź się, obudź się, książę szuka cię.
Królewno!
Siadamy!
Udało się!
Od 100 lat tu spałam i na ciebie tu czekałam.
To ja na ciebie, królewno, czekałem. A z tej okazji wręczam ten pierścień. Czy zostaniesz mą żoną?
Oczywiście, królewiczu.
Potem było już wesele i radości bardzo wiele.
Potem była wielka uczta i tak naszej bajeczki już jest koniec. Przedstawię Wam naszych wspaniałych artystów, ale chciałabym, żebyście, kiedy wskażę osobę, to powiecie, jak ta pani lub dziecko ma na imię, dobrze? Proszę, pani.
A kogo grała?
A kogo grała pani Emilka?
A jakim była?
Księciem!
Ale no, Książę, tak.
Książę rycerz.
Książę rycerskie serce miał, prawda?
Proszę, tutaj. Ale kim była Natalka? Obok Natalki? Kim była Hania? Obok Hani? Kim była Oliwia? Obok Oliwii? A kim była Wiktoria? Obok Wiktorii? Kim była Hania? A obok Hani? Kim była Judyta?
Wróżką.
A ta pani w czarnym stroju?
Pani Basia
Kim ja byłam?
złą wróżką.
Nieprawda.
Złą wróżką.
A dlaczego byłam złą wróżką? Nieprawda.
Nie, złą wróżką.
Nie dostałam. I dlatego się zdenerwowałam i złe życzenie dałam. Inaczej by było, gdyby o mnie pamiętano.
Tak. Jak ma na imię ta pani? Kogo zagrała pani Ania? A ta pani w pięknej koronie, jak ma na imię? Kogo zagrała pani Gosia? A ten pan w pięknej koronie i w pięknych czarnych włosach. Kim była pani Jola? Przystojnym królem.
A kto był narratorem?
A narrator.
No, kto był narratorem? Pięknie opowiadał. Pani Ela.
Ustroimy to dziecko już.